Through the power of global television.
Policjanci z Brzezin zatrzymali trzech mężczyzn, którzy w jednym ze sklepów kradli wyroby alkoholowe i spożywcze. Za te czyny grozi im teraz kara do 5 lat pozbawienia wolności. W piątek 23 grudnia dyżurny Brzezińskiej Komendy Policji odebrał zgłoszenie, że zachowanie trzech mężczyzn znajdujących się na terenie jednego z brzezińskich sklepów może wskazywać na to, że próbują coś ukraść. 57, 41 i 29-latek w sklepie zachowywali się bardzo nerwowo. Na miejsce natomiast wysłano policyjne patrole. Gdy przestępcze trio wychodziło ze sklepu ze skradzionym towarem, było bardzo zaskoczone widokiem czekających na nich przy wyjściu ze sklepu funkcjonariuszy. Ponadto na zabezpieczonym z dnia poprzedniego monitoringu widać, jak 57-latek i 41-latek, obaj mieszkańcy Brzezin, również dokonują kradzieży podobnych produktów z tego sklepu, mówi aspirant Mariusz Chmiel. Łącznie dokonali oni kradzieży artykułów spożywczych i wyrobów alkoholowych na kwotę 1260 zł. Sprawcy usłyszeli już zarzuty i przyznali się do winy. Za popełnione czyny grozi im teraz kara do 5 lat pozbawienia wolności. W czwartek 29 grudnia burmistrz miasta Brzeziny Ilona Skipor przekazała Teresie Kwiecień, kierownikowi Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Brzezinach, defibrylator i torbę z profesjonalnym wyposażeniem medycznym. Sprzęt trafi do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej przy ulicy Świętej Anny. Rada Miasta Brzeziny przyjęła uchwałę budżetową na 2023 rok. Dochody zaplanowano na 72 215 987 zł, zaś wydatki na 79 275 678 zł. Konstrukcję budżetu miasta Brzeziny oparto na analizie dochodów i wydatków zrealizowanych za lata 2019-2021 oraz 10 miesięcy 2022 roku. Najwięcej, bo ponad 15 milionów złotych, zostanie przeznaczone na wydatki związane z oświatą oraz kwoty na pomoc społeczną i rodzinę, ponad 12 milionów złotych. Trzecie miejsce na liście przyszłorocznych największych wydatków to pieniądze na gospodarkę komunalną i ochronę środowiska. Gospodarka odpadami, oczyszczanie miasta, utrzymanie zieleni czy oświetlenie ulic. Łącznie radni zarezerwowali na ten cel ponad 7 milionów złotych. Przyszły rok będzie kolejnym, w którym kontynuowane będą duże inwestycje miejskie. Oto ich lista. Budowla pasywnej hali sportowej ma kosztować 10 milionów i 175 tysięcy złotych. Przebudowa targowiska miejskiego ma kosztować 10 milionów złotych. Przeciwdziałanie zagrożeniu powodziowemu 6 milionów 106 662 tysiące złotych, rozszerzenie oferty Muzeum Regionalnego 187 247 zł, budowa Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego 300 tysięcy złotych oraz budowa instalacji fotowoltaicznej w Centrum Kultury Fizycznej 419 tysięcy złotych. W przyszłym roku zaplanowano przychody budżetu na 10 045 781 zł i 32 grosze, w tym 4 095 781 zł i 32 grosze przychody ze sprzedaży innych papierów wartościowych, emisji papierów wartościowych z przeznaczeniem na spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań z tytułu kredytów i pożyczek oraz wykup obligacji oraz pokrycie planowanego deficytu 5 950 tysięcy złotych. To są przychody z tytułu pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi przeznaczone na budowę pasywnej hali sportowej w Brzezinach. Planowane zadłużenie na 2023 rok wynosi 17 410 217 zł. Złote gody państwa Sobieszek. 50. rocznicę ślubu obchodzą państwo Ewa i Zdzisław Sobieszkowie z Brzezin. Z okazji Złotych Godów otrzymali przyznany przez prezydenta RP medal za długoletnie pożycie. Wręczono go małżonkom podczas sesji Rady Miasta Brzeziny. Były też kwiaty i gratulacje. Miasto przyłącza się i składa złotym małżonkom najpiękniejsze życzenia i śle moc serdeczności. Miasto życzy również kolejnych pięknych rocznic. Smutna informacja z Watykanu na koniec roku. 31 grudnia o godzinie 9:34 do domu ojca w klasztorze Mater Ecclesiae w Watykanie odszedł papież senior Benedykt XVI. Mieszkał tam od czasu swojej niespodziewanej abdykacji w 2013 roku. Jako bezpośredni następca papieża świętego Jana Pawła II kierował Kościołem katolickim przez 8 lat. Papież senior zmarł w wieku 95 lat. Benedykt XVI był 260. papieżem Kościoła katolickiego i pierwszym Niemcem na tym urzędzie od czasów Wiktora II. Przed wyborem na następcę świętego Piotra w latach 1983-2005, pełniąc jeden z najwyższych urzędów watykańskich prefekta Kongregacji Nauki Wiary, kardynał Joseph Ratzinger był najbliższym współpracownikiem Jana Pawła II. Przybrał imię Benedykta, nawiązując do papieża pokoju Benedykta XV oraz patrona Europy i założyciela zakonu benedyktynów, świętego Benedykta z Nursji, żyjącego na przełomie V i VI wieku.
Through the power of global television.